Czas na 353 odcinek serialu Akacjowa 38. Ursula ostrzega Teresę przed Cayetaną. Ramon chce korzystać z życia i wymyśla kolejne atrakcje, które niepokoją Trini. Cayetana wymyśla nową intrygę. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 353 odcinku Akacjowej 38, odcinek 353 w piątek, 12 kwietnia 2024 roku, o godzina 18:45 w TVP2. Co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa 38, Ursula ostrzega Teresę przed Cayetaną. Ramon chce korzystać z życia i wymyśla kolejne atrakcje, które niepokoją Trini. Rosina z Leonor poznają treść testamentu. Cayetana wymyśla nową intrygę. W komisariacie zjawia się Lolita z rzeczami dla Cassidy. Na antenie TVP2 z początkiem roku 2023 pojawiła się nowa produkcja, serial Akacjowa 38. Zastąpiła ona serial Zranione ptaki, który pokochali polscy widzowie.